Cześć. Dzisiaj chciałabym trochę chyba coś z obszaru psychologii diety powiedzieć Wam, bo może to pomoże tym osobom, które nie radzą sobie, tak? Chcą schudnąć, chcą coś zmienić, no bo już lekarz powiedział, tak? No kurczę, te wyniki badań są niepokojące, trzeba zrzucić kilka kilogramów, trzeba coś zmienić, bo inaczej leki, tak? Już jest i tak pani, panu ciężko. No i stąd troszkę takiego psychologicznego podejścia. Chciałabym powiedzieć taką prawdę oczywistą, ale chyba nie każdy zwraca na to uwagę w takim codziennym życiu, a powinien zwłaszcza wtedy, kiedy coś w tym życiu trzeba zmienić. Chcesz zmienić swoje życie, zmień słownictwo. I nie uwierzycie, ale <laughs> akurat w dietoterapii ma to ogromne znaczenie. O, zegar bije, przepraszam, na chwilkę muszę... A nie, tylko w pół, dobra, nie będzie przeszkadzał. Wracam. Chcesz zmienić swoje życie, zmień słownictwo. I w dietoterapii ma to ogromne znaczenie, bo bardzo często słyszę, udało mi się zgubić 1 kilogram. Guzik ci się udało. To <laughs> ja zrobiłem to, to i to, żeby zrzucić 1 kilogram. Więc to jest praca. Tu nie ma efektu czy elementu przypadkowości. Podobnie jak powiesz sobie, nie udało mi się jednak zrzucić 1 kilograma. Guzik, to też jest nieprawda. To nie ma, że nie udało. Wprowadzasz element losowy, czyli jakiś czynnik zewnętrzny uniemożliwił mi wykonanie czegoś, czegoś. Tak naprawdę nie zrobiłeś czegoś, żeby móc osiągnąć coś. Więc tak, słownictwo ma znaczenie. Trzeba umieć sobie, trzeba się przygotować, trzeba się przygotować. To przygotowanie to jest również zrozumienie tego powodów, dla których znalazłem się w takiej, a nie w innej sytuacji. Dlaczego mam nadwagę, dlaczego mam otyłość? Musisz znać przyczyny, musisz się z nimi pogodzić, musisz się z nimi rozprawić. Musisz również, jeśli chcesz osiągnąć efekt, cel, co nie będzie proste, musisz się głęboko zastanowić, czy wierzysz, że twoje postępowanie może coś zmienić. Bo jeśli nie wierzysz w to, to będzie kiepsko. Twoje postępowanie jest ważne, ono zmienia wiele rzeczy. Namalowałam taki słoiczek, żeby powiedzieć, dlaczego ja wiem, że tak jest.
Jeśli to jest Twoje życie, tak? A jak pacjent przychodzi do dietetyka, no to my właśnie opisujemy miejsce, w którym jest tu i teraz. I co się tutaj mieści? Tu się mieści Twoje życie. Twoja praca, Twoja rodzina, Twój czas wolny lub jego brak, Twój sen, jakość tego snu, to co jesz, co kupujesz. Tu to wszystko funkcjonuje, tak? I to właśnie to spowodowało, że szukasz teraz pomocy. Chcesz zmienić coś. Twoje wyniki badań są kiepskie, tak? Twoje stawy, twoja wątroba, masz cukrzycę, nadciśnienie, nie radzisz sobie. Tutaj, w tym miejscu jesteś. I teraz, jeśli chcesz coś zmienić, musisz opuścić to miejsce, tak? Musisz, nie, nawet nie opuścić, bo <laughs> to źle powiedziałam. To jest kwestia tego, żeby otworzyć i wpuścić nowe, tak? Żeby wyjść poza schemat. Bo jeśli nie określisz sobie celów, to po pierwsze nie będziesz wiedział, do czego zmierzasz. I te cele są poza tym wszystkim, co znasz. Czyli musisz się zdecydować na pewnego rodzaju zmianę, na dyskomfort. Nie wiesz, jakie będą rezultaty. Może być różnie. Dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu. Bywa naprawdę bardzo różnie. Przepraszam za te światełka. Ale absolutnie potrzebna jest zmiana. No i teraz ważna rzecz jest taka, że my się źle czujemy z lękiem, a obawy są zawsze jakieś, że nie dam sobie rady. Natomiast bez ryzyka nie ma zmiany. Jest też tak, że musisz być czujny, bo jeśli wprowadzisz coś nowego, to to przyniesie rezultat, tylko musisz chcieć go dostrzec. Jest też właściwa motywacja bardzo potrzebna. Tak? Dlaczego chcesz to zmienić? Nie oczekuj, że to coś się zmieni samo. W tym miejscu już jesteś i to powoduje, że masz problem. Ja oczywiście mówię o żywieniowym aspekcie naszego życia i o zdrowiu. Jeśli chcesz to zmienić, musisz puścić nowe do słoika, musisz sięgnąć po nieznane poza tym słoikiem. Życzę powodzenia, róbcie badania, zmieniajcie. Zwycięzcy nie rezygnują, tak bym powiedziała. Rezygnacja nas nic nie kosztuje. Natomiast osiąganie celu, tak, kosztuje nas pracę, wystawiamy się na wiele, wiele czynników, ale trzeba mieć tą odwagę, jeśli interesuje nas zdrowie. No to tyle. Pozdrawiam.